Wytrwałość jakieś narzędzia, techniki wzmacniania myślę, że jest jedna bardzo ważna. Potrzebujesz kogoś, kto stoi nad tobą, żebyś się zmobilizował i żebyś robił to, co masz robić. No tak, no ale jak jesteś szefem sam dla siebie i nie masz przełożonego, no to znajdź sobie, znajdź sobie kogoś, komu będziesz co tydzień wysyłał raporty i plany na kolejny tydzień. W moim przypadku tym kimś jest moja dorosła córka dla niektórych klientów, to ja jestem taką osobą, do której oni wysyłają swoje sprawozdania. Dlaczego to jest takie ważne, żeby ktoś nad nami stał? Tak, tak naprawdę to nie chodzi o tego, który stoi nad nami, to chodzi o nas samych, dlatego że w momencie, gdy dla kogoś robię raport albo wobec kogoś opowiadam mój plan, to dużo bardziej się do tego przykładam, ponieważ prościej jest mi się przypilnować, ponieważ tego dnia, ponieważ w sobotę mam mojej córce wysłać raport, czy mój klient wie, że co sobotę wysyła mi zrzut z ekranu ze swojego planu, czy zdjęcie do swojego, swojego terminarza. Proste narzędzie, czyli jak wzmocnić wytrwałość, po prostu znać kogoś, kto stoi nad tobą, komu będziesz przekazywał co tydzień swój plan i co tydzień raport z tego, jak zrealizowałeś ten plan. I to myślę, że w dłuższej perspektywie doprowadzi cię do dużo bardziej wytrwałego i skutecznego realizowania Twoich celów.